Jeszcze się nie zastanawiałem.
Nie ma takiego kandydata w głowie?
Nie, po prostu czasu nie ma na to.
No wisi tutaj na oknie.
A kto wisi?
Pan Kubiś.
Raczej tak. Tak.
A czy poznamy to nazwisko?
Nie. Nie, to jest, jak to mówią, tajemnica.
No bo tutaj przed tymi to młyn sprzedali, ani pieniędzy, ani młyna nie ma.
Ale chyba ci obecni to nie sprzedawali kandydaci.
No ze starzy to byli, no i nie wiadomo.
Nie głosuję. Dlatego, że ja swój rząd mam tam w niebie do góry.
Ja zawsze na PiS głosuję. To jest wszystko.
Ja tutaj tak bardzo ich nie znam, ale na Kubiś, tak? Pan Kubiś.
Dlaczego?
No myślę, że będzie dobry dla Bolesławca i zrobi nam więcej to niż ostatnio robili.
Cały czas się zastanawiamy.
Nic pani nie wie, tak?
Nic nie wiem, nie wiem.
A czy ktoś jest bliższy sercu może?
Kandydatów jest dużo.
Kandydatów jest wiele podanych, ja jeszcze się zastanawiam.
A ktoś bliższy sercu jest?
Tam?
W gminie Bolesławiec.
A nie, wśród kandydatów jeszcze nie przejrzałem wszystkich.
Raczej jeśli tutaj w Bolesławcu, to na pana Kubisia.
A to tajemnica.
No bo tu już tyle, tyle było i nie zrobili nic, co mogli zrobić. Nic. Przez 3 kadencje nie zrobili przestrzennego zagospodarowania nawet. Galewice się rozwinęły do tej pory. Tam jest wszystko. Tam ludzie wiedzą, że chociaż żyją, a tutaj przez 35 lat, jak tu jestem, to jest tylko rondo zrobione w Bolesławcu. To i więcej nic nie ma. Także przez to poszłem głosować na kandydata, który według mnie jest pewny.
Bo ja takimi rzeczami się nie zajmuję i to mnie w ogóle nie interesuje.
A na wybory idziemy?
No pójdziemy, ale to jeszcze jutro jest dzień.
Pana Leszka Dominasa.
Dlaczego?
No bo jest moim sąsiadem, był już wójtem i teraz będzie burmistrzem, no i po prostu na niego głosuję, bo no tak chcę.
Na Tadka. Po Polskowskiego, o, z firmy.
Mysz on nie z tego jego terenu.
Jeszcze nie wiem, nie jestem zdecydowany. Do niedzieli jeszcze mam czas, rozmyślę, namyślę się.
No nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jeszcze.
Mamy Jarosława Kretowicza, Leszek Dominas, Jarosław Kubiś i Artura Dulskiego.
No tego to nie znam.
Kubisia pani nie zna, tak?
Nie.
A gdyby miała pani oddać głos, to na którego?
No właśnie nie wiem. Nie mam pojęcia.
No Kubisia czy Kubisia?
Ja oddaję głos na pana Jarosława Kubisia. Potrzebna nam tu nowa krew, nowa twarz i w ogóle, żeby coś się tutaj stało, zmieniło.
A nie było ciągle to samo i ciągle ta sama obietnica, nic się nie dzieje.
Moje prywatne zdanie.
Nie ma pan kandydata?
Nie, jeszcze nie wiem.
Jako sołtys miasta gminy Bolesławiec i miasta Bolesławiec mamy 4 kandydatów. Ja będę głosowała za Jarkiem Kubisiem. Życzę mu wszystkim, w sumie życzę powodzenia, ale kibicuję Jarkowi Kubisiowi.
Wie pan, nazwisko, ci co byli, no to mam pewne zastrzeżenie na tych, co byli już. I po prostu nie spełnili się na tych stanowiskach. A więc no, trzeba szukać czegoś nowego, no, ciągle.